Grzegorz czy Yugine?
Yugine, nigdy Grzegorz.
Nigdy Grzegorz.
Grzegorz umarł.
No dobrze, no to nie, w takim razie. Nie widzieliśmy się troszeczkę.
Tak.
Tak mi się wydaje. Dla ciebie taka pora to chyba nie jest coś normalnego, żeby od godziny 10 rano wstawać i jeszcze...
Znaczy nie, wiesz, że ja wstaję wcześniej rano, ale nie zaczynam...
Ale nie zaczynasz jobów, tak?
<laughs> Tak, no nie muszę się ubierać, nie muszę, mogę sobie siedzieć na balkonie z kawą i z papierosem i nie muszę się pokazywać.
Od 10 rano, no albo zaczynasz troszeczkę później. Tak jest. Myślę, że wszyscy są ciekawi, skąd się między innymi wzięła pseudonim, nazwa Yugine? Czy to jest jakoś coś z młodości, czy coś...
Yugine, nie, Yugine, słuchaj, powstał na festiwalu w Opolu w 2004 roku.
Mhm.
Ja w 2003 roku startowałem w debiutach w Opolu.
Mhm.
W 2004 byłem z artystą, z którym współpracowałem na festiwalu i wieczorem po, że tak powiem, dniu festiwalowym, zwyczajem opolskim jest pójść do knajpy festiwalowej, posiedzieć, tak, posiedzieć, pogadać, pośpiewać, pograć i w ogóle.
Tak, to są słynne tamte knajpy festiwalowe. Tam mnóstwo pomysłów powstaje przy różnych trunkach.
Tak, tak, mnóstwo rzeczy, tak, tak, mnóstwo rzeczy się tam dzieje.
Mhm.
I tam Tomasz Kammel powiedział, że tak naprawdę, jeżeli będę występował i robił swój materiał muzyczny, no nie mogę być Eugeniuszem Grudzińskim, tym bardziej ja bym nie chciał. Grzegorzem, którym mnie nazwano i to funkcjonowało gdzieś tam w branży przez wiele lat, też nie chciałem. I w końcu wpadł na pomysł, ale przecież Eugeniusz po angielsku to będzie Yugine. No i tak stąd został Yugine.
Czyli można powiedzieć, że Tomasz Kammel to jest ojciec chrzestny nazwy?
Tak, tak, dokładnie tak. Tak. On wymyślił mój pseudonim i ja do niego się przykleiłem i tak już to zostało.
A powiedz mi, jak w ogóle pandemia? Jak żeś spędził pandemię? Czy coś artystycznie ci się
Wiesz, dla mnie to w ogóle na początku, że jakieś takie informacje miałem wcześniej, bo ja miałem takie informacje już w styczniu, że coś się dzieje, dlatego że mam znajomych w Chinach i wiedziałem, że oni...
I nie przekazałeś tych informacji, to...
<laughs> I wiedziałem, że oni już siedzą w domu, oni już wtedy siedzieli któryś tam tydzień w zamknięciu w domu.
Mhm.
Ale wiadomo, że dopóki dana sytuacja nie dotyczy, wiesz, ciebie, to tak, jest obok.
To gdzieś jest obok, nie? To tak jakby...
Ja wtedy akurat byłem na wakacjach zimowych we Włoszech i I po powrocie to wszystko się jakby zaczęło, że ten początek marca już był taki nerwowy, że za chwilę będą wszystko zamykać, że coś się będzie działo. I tak naprawdę dla mnie w trakcie pisania projektu, przygotowania się do spotkań autorskich z książką, po prostu jednego dnia zamknęli wszystko i ja zostałem odcięty od rzeczywistości.
Nagle cię dopadło. Ale rozumiem, że nie byłeś na kwarantannie, czy...
Nie, nie byłem na kwarantannie, bo wróciliśmy 6 lutego, więc nie było jeszcze żadnych obowiązków, niczego, nic u nas jeszcze, jakieś żadne procedury nie działały.
Mhm.
I spędziłem kolejne 5 tygodni w domu.
Jak? Czy to coś czymś zaowocowało? Jakiś...
Zaowocowało tak, że przez pierwsze 2 tygodnie miałem depresję.
Poza tym, że miałeś, no właśnie, <laughs> jakąś handrę czy depresję.
Tak, miałem depresję, bo wychodzenie z domu, wiesz, <clears throat> to jest tak, jakbyś małemu dziecku zabrał zabawkę, powiedział, że nigdy nie możesz jej dotknąć. Tak dla mnie wychodzenie z domu jest czymś takim, spotykanie się z ludźmi, no i przede wszystkim praca, której nie było, tak?
Mhm. No tak, ale często takie sytuacje, o ile na początku rodzą depresję, rodzą jakąś taką handrę, no to potem wpływają twórczo na człowieka, tak? Zwłaszcza na artystów, więc...
Musisz, jeżeli tak, musisz coś twórczego zacząć robić, bo zwariujesz.
Mhm.
Więc jakby, no, wiesz,
Rozumiem, że możemy liczyć na jakiś utwór? Coś powstało?
nawet dwa. Nawet dwa. Ale tak naprawdę trochę powstały ciut przed pandemią, natomiast jakby kwestie nagrania i wszystkiego odbyły się tuż naprawdę przed zamknięciem dla mnie życia <laughs> zewnętrznego. Więc dwa utwory na pewno ukażą się niebawem. Tak naprawdę miały się ukazać w ogóle w kwietniu, bo to miała być premiera płyty, ale w związku z zaistniałą sytuacją w ogóle wszystko jest odroczone nie o kilka miesięcy, ale myślę, że to będzie w kwestii nawet roku prawie.
Czy one będą związane z... Tak.
Bo jakby nie ma powodu, nie ma sensu tego robić teraz.
Tuż przed pandemią też wydałeś książkę, która zdążyła się ukazać, ale nie zdążyła wejść,
Tak. W dniu pandemii. W dniu zamknięcia wszystkiego, 15 marca ukazała się książka.
czyli taka książka pandemiczna, troszeczkę.
Wiesz co, czytając treść tej książki, to generalnie można było się spodziewać, że mnie coś takiego dopadnie.
Czyli mówisz, że to jest cała historia twojego życia, opiera się na różnych dziwnych zdarzeniach, które cię zaskakują.
Kompletnie nieprzewidywalnych i kompletnie sytuacji, których nigdy w życiu bym nie przewidział.
Ale może dzięki temu robisz różne rzeczy, tak? Czyli to nie jest tak, że jesteś człowiekiem jednego zawodu, tak?
Na pewno wszystkie te... Tak.
Tylko cały czas się to gdzieś tam zmienia.
Na pewno wszystkie te rzeczy mają wpływ na to, co robisz. Czyli każde nowe doświadczenie, każda sytuacja, która cię w życiu zaskoczy, powoduje, że coś potem z tego powstaje.